Hypercharge! Oli teraz skacze, jego obszar wybuchu muzyki jest większy i nie zużywa tyle amunicji, gdy zaczyna ładować.
Super Byrona również wystrzeliwuje jego główny atak we wszystkich kierunkach od punktu uderzenia.
Finx aktywuje dodatkowy super obszar wokół siebie, który podąża za nim gdziekolwiek się udaje.
Super Jade ma skrócony czas odnowienia podczas hipernaładowania, a każde użycie super jest wzmocnione.
Juju przywołuje większego Grigi, który ma większe igły, wyższe obrażenia, większą prędkość ruchu i więcej zdrowia. Straszne.
Meeple. Ich super obejmuje większy obszar. Teraz pozwala Meeple i ich drużynie przechodzić przez ściany i nad wodą.
Larry wzywa posiłki, przywołując drugi prototyp bota Lori, który zadaje więcej obrażeń i ma więcej zdrowia niż zwykła Lori. Gadżety wpływające na Lori dotyczą tylko oryginalnego modelu.
Super Trunka zostawia mrówki na wrogach, które zadają obrażenia z czasem. Nie ma krainy cieni, ale dzięki obrażeniom zadawanym przez mrówki wyślesz swoich przeciwników do prawdziwej krainy cieni.
Dzięki temu prawie wszyscy zadymiarze mają hiperładunki, z wyjątkiem Pam. Przepraszam, Pam, ona dostanie swój w następnej aktualizacji. Może.
Wracamy na kolejny semestr w Brawl Academy. Możecie rozpoznać te skórki z oryginalnego ekranu ładowania. Eldritch Professor Barley, Prankster Chester i Truant Penny. I aktualizacja skórki cheerleaderki Rosy, aby była bliższa oryginalnej wizji.
Zdobądź inspirowanego Clash Royale Fisherman Bass. Z nagrody Supercell ID Streetwear Emz to skórka Subway Surfer sezonu Brawl Pass, Hype Beast Emz i Techwear Emz to dwa chroma na ten sezon.
Jam Master Hank gotuje bity w tym świetnym dresie.
Digger Poco dosłownie kanalizuje ducha muzyki elektronicznej. To nowa skórka z hiperładunkiem. Został wydany z dwoma hiperładunkowymi chromami, Scratcher Poco i Beatmatcher Poco.
I mamy nasze własne epickie skórki Subway Surfers dostępne w nadchodzącej współpracy.
Sprawdź Drake'a Oli, którego możesz zdobyć za darmo w trakcie sezonu. Mamy także Tricky Gent i Franka Byrona.
I wreszcie mamy te trzy nowe graffiti skórki dla Leona, Stu i Ali.
Jak widzicie, przejmujemy scenę gier mobilnych dzięki naszej nowej współpracy z Subway Surfers. W tej współpracy będziecie musieli zwrócić uwagę.
A kto lepiej wyjaśni współpracę niż menedżer społeczności Subway Surfers? Czy nie powinna już tu być?
Okej, dziękuję. Cześć, jestem Hannah. Przepraszam, to jest w moim kontrakcie. Muszę wszędzie biegać. To takie irytujące.
Cześć Hanna, witamy w Brawl Talk. Ta nowa współpraca zawiera nagrody inspirowane Subway Surfers, nowe super umiejętności zwane Subway Supers oraz zupełnie nowy tryb gry Subway Run.
Podczas całej współpracy będziesz zbierać szyny, aby zbudować własną ścieżkę nagród. Och, to dosłowna ścieżka, bardzo sprytne.
Tak, zrobiliśmy to całkowicie celowo. A budując ścieżkę nagród, odblokujesz skórkę Jake Oli.
Zbierając szyny, odblokujesz nagrody za wydarzenie, w tym nowy boombox, który jest pełen kosmetyków, w tym nowe skórki graffiti i daje gwarantowanego Subway Super.
Tak, mamy 8 ulepszeń z naszej gry, które pojawią się w Brawl w formie Subway Supers. Tak jak w Subway Surfers, możesz je aktywować, aby uzyskać przewagę w grze.
Kiedy wyposażysz się w Subway Super, zobaczysz ten przycisk i użyjesz go jak zwykłego super.
Każdy Subway Super ma 3 poziomy, a każdy awans daje ci potężniejszy Subway Super.
Czy kiedykolwiek chciałeś użyć super umiejętności Janet z Chuckiem lub super umiejętności Baziego z Edgarem? Teraz możesz.
Super Sneakers. Przeskocz nad każdą przeszkodą i wyląduj z tymczasowym przyspieszeniem i tarczą.
Brawler Magnet. Przyciągnij Brawlera do swojej pozycji.
Ładowanie deskorolki. Surfuj przez przeszkody i zadawaj obrażenia przeciwnikom. Możesz także ogłuszyć wrogów na końcu trasy. Pułapka barierowa. Uwięź przeciwników za pomocą barier kolejowych.
Plecak odrzutowy. Lataj i atakuj przeciwników z góry. Ataki pozostawiają również spowalniającą farbę w sprayu.
Szybki tor. Wystrzel serię niszczących torów kolejowych, surfuj po nich, aby poruszać się szybciej.
Stereoblast. Wystrzel falę muzyczną, która odpycha przeciwników i leczy twoich sojuszników.
Pogo Pull. Przyciągnij się do wroga lub ściany. Aby odblokować Subway Supers, musisz zebrać szyny, aby zbudować swoją ścieżkę nagród i odblokować Boombox.
Aby zebrać szyny, twoi brawlerzy będą surfować do 4 różnych miast, z których każde ma swoje własne wydarzenia i nagrody do odblokowania. No dalej, chodźmy.
W pierwszym tygodniu pada deszcz monet. Ten modyfikator daje ci więcej monet za każdą grę, którą grasz. To świetny sposób na zdobycie postępu.
W drugim tygodniu mamy wydarzenie klubowe, gdzie ty i twoi klubowi koledzy będziecie zbierać szyny razem, aby odblokować nagrodę. Zbierz wystarczająco dużo szyn, aby zdobyć główną nagrodę, skórkę Graffiti Leon, za darmo.
Musisz być w klubie, aby wziąć udział w tym wydarzeniu.
Och, czekaj, jesteś tym gościem od Dołącz do klubu. Powiedz to, powiedz to!
Dołącz do klubu.
Dołącz do klubu. Dołącz do klubu. W trzecim tygodniu jedziemy do Brazylii, aby wypuścić naszego nowego zadymiarza, Minę. To tutaj odbędzie się wydarzenie związane z premierą nowego zadymiarza, które omówimy później.
Tydzień czwarty to ostatni tydzień współpracy i będzie zawierał codzienne konkursy. Wydarzenie Subway Surfers będzie dostępne w Brawl Stars na zawsze. Więc, ludzie, co to za nowy tryb gry Subway Run?
Dziękuję za całkowicie nieskryptowane pytanie. W Subway Run mamy nasz pierwszy w historii tryb wyścigowy Brawl Stars. To wyścigowy pojedynek dla 10 graczy, gdzie każdy brawler walczy dla siebie. Celem jest przebicie się przez każdy punkt kontrolny w kolejności i dotarcie jako pierwszy na metę.
Pokonanie wrogów daje ci przyspieszenie i przenosi ich do poprzedniego punktu kontrolnego.
To będzie wyróżniony tryb gry w tym sezonie, więc Subway Surfers zawsze będzie aktywne w tym trybie.
Och tak? I nie zbliżaj się za bardzo do guarda. On cię dopadnie i zada obrażenie.
A jednocześnie Brawl Stars jest także w Subway Surfers. Mamy zupełnie nowy tryb gry o nazwie Brawl Stars Showdown, w którym możesz ścigać się z innymi surferami.
Możesz odblokować 6 różnych zadymiarzy w Subway Surfers, a w nowym trybie gry możesz używać ich jako wzmocnienia.
Możesz biegać jako Dynamike, Piper, El Primo, Max, Poco, a nawet Spike.
Upewnij się, że sprawdzisz współpracę, zanim zniknie.
Hej. Och, daj spokój, szczerze. W każdym razie graj w Brawl Stars i Subway Surfers teraz.
Cóż, wracamy do brutalności.
Mamy nowy sposób na odblokowanie zadymiarzy. Tak, pozbywamy się wczesnego dostępu.
Zamiast jednego tygodnia, w którym można było kupić najnowszego zadymiarza w sklepie, teraz będziemy organizować wydarzenie z okazji premiery każdego nowego zadymiarza. Podczas tych wydarzeń można otwierać skrzynki z zadymiarzami, aby mieć szansę na zdobycie nowego zadymiarza.
I tak naprawdę bardzo łatwo jest wziąć udział.
Przez ponad 10 dni każdy otrzyma 3 codzienne bilety na grę w losowy tryb gry, używając własnych zadymiarzy lub nowej wersji nowego zadymiarza. Będzie również dostępny mecz lustrzany przez cały czas trwania wydarzenia, gdzie można ćwiczyć z nowym zadymiarzem przed użyciem biletów.
Musisz logować się codziennie, aby uzupełniać swoje bilety. Jeśli chcesz grać w zespole z przyjaciółmi, oni również będą potrzebować biletów, więc zaplanuj swoją grę.
Co każde dwa zwycięstwa otrzymasz nową skrzynkę z zadymiarzem. Liczba zwycięstw zmieni się w zależności od rzadkości zadymiarza. Te tematyczne skrzynki zawierają kosmetyki dla nowego zadymiarza i przedmioty do progresji, a mogą nawet zawierać samego nowego zadymiarza.
Możemy wspomnieć, że jeśli jesteś tryhardem, możesz to zagwarantować, ale większość z nas, zwykłych ludzi, którzy muszą polegać na skrzynce, idzie mieć tmańć.
Jeśli nie chcesz czekać, ale nadal chcesz zagrać nowym zadymiarzem, te skrzynki będą również w sklepie. Mamy nadzieję, że to wydarzenie da wszystkim szansę na odblokowanie nowego zadymiarza podczas jego premiery, a jeśli ci się nie uda, zadymiarz trafi na Star Road po zakończeniu wydarzenia.
A pierwsze w historii wydarzenie związane z wydaniem zadymiarza będzie dotyczyć nowego zadymiarza. Miny.
Jeśli nie zaatakuje wystarczająco szybko, jej kombinacja zostaje przerwana i cykl zaczyna się od nowa.
Atak 1, atak 2, atak 3.
Jak widać, przy każdym ataku ona również trochę się przemieszcza, ale samo przemieszczenie nie zadaje obrażeń.
Asin T C Nombro w swojej superumiejętności Hurakan 3000 Mina uderza w powietrze, tworząc potężny huragan, który zadaje duże obrażenia i wyrzuca przeciwników przed nią. Mina zostanie wydana w swoim własnym wydarzeniu premierowym w Brawlerze we wrześniu.
Czekaj, czekaj. Brazylijska część jeszcze się nie skończyła. Brawl Card nadchodzi wkrótce.
Nikt nie liczył na przebiegłość El Grillo.
Carter Spike. To zepsuty animatronik jak w niektórych opuszczonych parkach w Brazylii.
Szaleniec clown Carl. Zainspirowany podejrzanym klaunem, którego boi się każde dziecko.
Nie wiem, co się właśnie stało, ale mi się podoba.
Ziggy to niezwykle teatralny magik, który doskonale wykorzystuje elektryczność w swoich występach. Jest trochę zarozumiały, ale hej, potrafi dosłownie kontrolować pioruny, a ja potrafię kontrolować umysły.
Główny atak Ziggiego to ta-da. Uderzenie pioruna w wybrany obszar. Po krótkim opóźnieniu pojawia się jak magia i zadaje obrażenia obszarowe. Jego super, fantastyczna burza Ziggiego to jego największa sztuczka. Gigantyczna burza elektryczna, która szybko przemieszcza się po otoczeniu.
Zadaje ogromne obrażenia wrogom znajdującym się wewnątrz i porusza się wolniej, gdy w środku jest przeciwnik.
Wszyscy mówią, że wyglądam dokładnie jak Ziggy.
Nie, nikt tak nie mówi. Nie. I pamiętaj, to nie są sztuczki, to są iluzje.
Czekaj, czy on był magikiem czy wampirem?
Cukierek albo psikus.
Poczęstunek, nie ma mowy.
Wiemy, że Brawloween jest jeszcze daleko, ale oto zapowiedź naszego wydarzenia. Zbieraj cukierki, aby wymieniać je na nagrody. Możesz od razu zdobyć drzewko lub poczekać na drzewko. Będą też potworne bossy z nieznanego. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, sprawdź jutro swojego ulubionego twórcę treści.
Również mamy nowego
Na Brawloween w tym roku mamy jedne z naszych najstraszniejszych skórek. Plague Doctor Crow to skórka z Brawl Pass wraz z jego chromą Death's Door Crow i Old Hunter Crow.
Mamy również upiornego Ghost Diver Rico, tajemniczą wampirzycę Ivy, stoickiego gargulca RT, niezrozumiany Team Robs i przerażającą legendę Halloween, zwłaszcza w gorącej strefie bezgłowego.
Mamy również Kaiju Kenji, nową chromę tylko dla Hypercharge Kenji. Uff.
Darmowy Brawl Pass został wzmocniony większą ilością monet, kredytów i punktów mocy po usunięciu Brawler Mastery. Zbalansowaliśmy wiele rekordów i dodaliśmy nowe do Brawl Arena. Jest tego dużo, więc sprawdź je w notatkach z wydania lub na filmie twórcy treści. Odkryj Ranger Ranch, Mike's Mines i Wild West Town na Trophy Road.
Zastąpiliśmy ikony poziomów trofeów nowymi odznakami i dodaliśmy więcej poziomów powyżej 1000 trofeów. Przy 1200, 1500 i 2000 trofeów otrzymasz nowe odznaki do wyświetlenia. Teraz zastępują one ikony rekordów na twojej karcie bitwy. Uczyniliśmy więcej trybów stałymi i zmieniliśmy czas resetowania wszystkich trybów gry na ten sam. Wyszukaj ten hashtag w mediach społecznościowych, aby mieć szansę na wygranie tej skórki. I nie możesz zignorować wszystkiego, co właśnie powiedzieliśmy w tym Brawl Talk, aby mówić tylko o nowym portrecie Shelly.